Pistachio, pomegranate, black mulberry, orange, mint, rose, hazelnut.
Nie, bo to jest taka gumka, nie halwa.
A gumka. A halwa pistachio?
The same, same, same.
Nie, to jest... A halwa.
Tutaj mamy różnego smaku chałwy. Kakaowe, orzechowe, można próbować. Nie są to najtańsze, no ale jest ogromny wybór. Z drugiej strony kosmetyki, z tyłu herbaty w różnych smakach. Witajcie. Dzisiaj jesteśmy ostatni dzień w Turcji. Tak, zdradzam Wam tajemnicę, dokąd pojechaliśmy. Jesteśmy tu już czwarty raz, jesteśmy w Turcji całkowicie zakochani. Uwielbiamy ich i kuchnię, i kulturę, i wspaniałe zabytki, szczególnie te starożytne. Tutaj dużo jeździliśmy, dużo zobaczyliśmy. Już chyba prawie wszystko <laughs> udało nam się zobaczyć z Turcji Południowej. I teraz tak, tym razem pierwszy raz zdecydowaliśmy się kupić ceramikę, no bo nie wiemy, czy zdążymy tutaj powrócić jeszcze raz, czy już będziemy odkrywali resztę świata. Także kupiliśmy troszeczkę ceramiki, takie miseczki wielkościowo idealne na przykład na nałożenie lodów lub jakiejś drobnej sałatki. Kupiliśmy je w różnych rodzajach, tutaj macie bardziej pomarańczową, zieloną, tutaj jest podstawka pod gorący dzbanek z herbatą. Ja lubię takie <laughs> akcenty w domu. Także to są takie rzeczy z ceramiki, która mi się bardzo podoba, ale kupiliśmy też sobie oczywiście słodycze, jak widzicie, i nie tylko. Kupiliśmy między innymi proszek z pistacji. Tutaj takie rzeczy są bardzo popularne. Tego proszku przede wszystkim używa się jako posypki do ciast, różnych ciasteczek. W ogóle ciasta w Turcji jada się na mokro. Nie są one wypiekane, przynajmniej większość z nich nie jest wypiekana i podawana bezpośrednio po upieczeniu, tylko właśnie polewana jest różnymi syropami cukrowymi z dodatkami różnych wód typu woda pomarańczowa, woda różana. W ten sposób się to serwuje i na wierzch wtedy, jak to jest takie całe kleiste i mokre, posypuje się na przykład takim proszkiem pistacjowym lub po prostu dekoruje pistacjami. Oni uwielbiają pistacje, więc dodają je prawie do wszystkiego. Zresztą tak jak tutaj widzicie, zresztą na innych też. Tutaj jest na przykład chałwa z pistacjami, która została kupiona jako prezent dla teściowej, także niedługo, mamuś, będziesz się nią zajadała. Już Ci życzę smacznego. Taka chałwa z pistacjami to jest fajny rarytas. Jeżeli ktoś lubi chałwę, to na pewno w Turcji sobie będzie mógł dogodzić pod tym względem. Są chałwy w różnych smakach, z różnymi dodatkami, także tym Turcy się mogą pochwalić. Bardzo popularne są tutaj również granaty, soki świeżo wyciskane z granatów, granat dodawany w różnych Do różnych herbat. Tutaj jest na przykład herbata z suszonego granatu, jabłka i hibiskusa. Taką sobie zakupiłam, będę próbowała w Polsce. Jeszcze jej nie odpakowywałam, bo boję się, że mi się w walizce rozsypie w trakcie podróży, bo już chętnie bym sobie ją gdzieś na dole w restauracji zaparzyła. Tutaj poza taką herbatą kupiłam sobie również nektar z granatu i tutaj jest fajna sprawa, on jest dosyć uniwersalny. Poza tym, że można go dodawać oczywiście do wody z cukrem, żeby był napój, to tutaj jest również napisane, że on idealnie nadaje się do sałatek, mięs. Możemy sobie tego spokojnie dodawać do różnych dań. Będzie na pewno dobre, jestem tego pewna. Granat jest przepyszny, ja uwielbiam. Teraz sobie kupiliśmy dwa rodzaje Turkish Delight. Tutaj i tutaj się one prezentują. Turcy słyną z tych Turkish Delight. To są takie bardzo słodkie. Oni wszystko naprawdę, dla mnie to aż przesładzają. Są to takie bardzo twarde, bardzo twarde. Jest to coś o konsystencji twardej galaretki w różnych smakach. Tutaj jest na przykład oczywiście pistacjowa. My kosztowaliśmy i wybraliśmy dwie, które nam najbardziej smakowały. Mój mąż uwielbia pistację, więc on się tutaj odnajduje, jest <laughs> dla niego jak w raju. Jest to posypane kokosem, takie bardziej delikatne. Tutaj jest troszeczkę bardziej intensywne. Tutaj są już różne rodzaje orzechów. Posypka również jest kokosowa, troszeczkę bardziej kakaowe. One są ogólnie bardzo dobre, te dwa mi smakowały, inne to były takie zwykłe galaretki, to już tak nie do końca było troszeczkę dla mnie za słodkie. Natomiast jak przyjedziecie do Turcji, bardzo Wam polecam, jeżeli nie chcecie kupić sobie do domu, to chociaż kupcie sobie na bieżąco w Turcji i spróbujcie. Oni mają, nie wiem czy to jest dosłownie tureckie, ale chałwę, która jest, jak się przyjrzycie, taka włoskowata. Tutaj to też widać dobrze na zdjęciu, ją się ciągnie, troszeczkę przypomina konsystencją watę cukrową. Jest w smaku dosyć normalna, ale przez tą konsystencję ten smak zdaje się być nieco inny. Fajna sprawa, dosyć oryginalny, na prezent też super. Także my to kupiliśmy sobie, już jako prezenty kupowaliśmy na poprzednich wyjazdach, tym razem postanowiliśmy kupić to dla siebie, bo to nam naprawdę bardzo smakuje. No także to jest tyle z naszych łowów <laughs> tureckich i pamiątek. Jak widzicie, <laughs> głównie kulinarnych, no nie da się ukryć, uwielbiam słodkości. Także no tak, to się tak prezentuje. Mam nadzieję, że może kogoś zainspirowałam do zakupu i danej rzeczy, jak będzie na wycieczce w Turcji, albo dałam jakąś inspirację do przygotowania czegoś. Ja Was pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Wróć, zapomniałam o jednej rzeczy. Kupiliśmy jeszcze coś, co jest w Turcji bardzo popularne i też właśnie z tego słynie, wszędzie o tym trąbią. Jest to miód piniowy. Będę próbowała go w domu. Tutaj w restauracji również miałam okazję. Oczywiście wiadomo, jak to miód, jest bardzo słodki, zresztą jak wszystko, ale no jest dobry, bardzo dobry. Ja będę go dodawała oczywiście sobie na kanapki i do herbaty, ale no tak się prezentuje ten miód. Zaprezentowałam nasze zakupy i dodałam w ostatniej chwili jeszcze ten miód, który znalazłam przy pakowaniu się. Także no pozdrawiam Was jeszcze raz, pa pa!